Jeśli szukasz produktów łatwych do samodzielnego wykonania, które zabezpieczą Twoją posadzkę przed uszkodzeniami mechanicznymi, uszczelnią balkon, czy posłużą do zrobienia małych i dużych odlewów, a będą jednocześnie estetyczne, to żywice MicronFloor są nie do przecenienia. Żywice MicronFloor to doskonała przejrzystość, długotrwała ochrona przed promieniowaniem U V i warunkami atmosferycznymi dzięki zastosowaniu najnowocześniejszych stabilizatorów światła H A S. Oprócz tego posiadają niską lepkość bez stosowania rozpuszczalników, doskonałą rozlewność, gdzie w przypadku żywic odlewniczych można zastosować nawet dziesięć centymetrów grubości na jedną warstwę. Żywice MicronFloor są bardzo uniwersalne i nadają się do zastosowania w wielu miejscach. Dzięki swojej wysokiej jakości są idealnym rozwiązaniem dla wymagających klientów. Dodatkowo żywice MicronFloor są bardzo kompatybilne z różnymi podłożami takimi jak beton, drewno, włókno szklane, włókno węglowe, naturalny oraz barwiony kwarc, marmur czy granit. W zastosowaniu z barwnikami trzy D lub metali możliwe są niepowtarzalne aranżacje przestrzeni lub tworzenie niepowtarzalnych przedmiotów. Więc jeśli chcesz zabezpieczyć swoją podłogę przed uszkodzeniami, a jednocześnie zadbać o estetykę swojego otoczenia, to żywice MicronFloor są idealnym rozwiązaniem dla Ciebie.